No, witam, witam panowie. Ogólnie chciałem tu zapowiedź zrobić tego typu, że 17 czerwca w Łodzi odbędzie się koncert Tedego. Mam nadzieję, że my też będziemy tam. Wszystko się rozstrzygnie 17 czerwca. My tam też będziemy. Ogólnie, jak chcecie z nami się spotkać, pogadać, to jak mówię, 17 czerwca w Łodzi koncert Tedego, to jest chyba Piotrkowska 102, nie jestem pewny. Musicie sobie zobaczyć w internecie, bo ja już też nie pamiętam, ja mam różne sprawy na głowie i nie nadążam wam przekazać informacji. Też postaramy się być tam ogólnie. Mam nadzieję, że miło nas zaprosicie ogólnie na koncert Tedego, a dwa, Zgierz Łódź to nie jest daleko. Ze Zgierza możemy przyjechać tramwajem. To jest dla nas mały pikuś. Jak chcecie z nami się spotkać w Łodzi na imprezie Tedego 17 czerwca, zapraszam. My też będziemy tam. Pozdrawiam migania, elo.